Jakoś tak historycznie po kolei, tak, bo te elementy wchodziły w różnych momentach. Ale kolejnym takim ułatwieniem dla zwykłych użytkowników jest wprowadzenie takiego elementu jak dodatkowy CSS. Znajdziecie go w menu w zakładce Wygląd, Dostosuj i tam jak wejdziecie sobie, trochę nam się zmienia wtedy układ kokpitu i jak wejdziecie sobie w te zakładeczki, w te belki, to tam znajdziecie na samym dole coś takiego jak dodatkowy CSS. I to jest miejsce, w którym jeżeli chcemy zrobić jakieś zmiany w CSS-ie, to właśnie tutaj je wpisujemy, tak? Nie wchodzimy sobie w wygląd, motywy, edytor, czy tam wygląd, edytor motywów, bo te zmiany nam się nadpiszą, tam zapisane nam się nadpiszą po aktualizacji, tylko wchodzimy właśnie w wygląd, dostosuj, dodatkowy CSS i tam wpisujemy CSS, który chcemy zmienić w naszym motywie, czy w ogóle w naszym WordPressie. I on będzie działał, tak? Po aktualizacjach motywu, po aktualizacjach wtyczek czy WordPressa, on będzie dalej działał, on nam się nie nadpisze. Kiedyś trzeba było, żeby to zrobić i żeby to działało, kiedyś trzeba było tworzyć motywy potomne albo pisać wtyczki do wtyczek. No dzisiaj, tak jak mówię, można to załatwić w tym polu. Kolejna taka rzecz, przedostatnia, czyli prywatność. Kiedy weszło RODO, tutaj u nas w Unii Europejskiej, to również twórcy WordPressa się postarali i dzisiaj, jak już zainstalujesz sobie WordPressa, to owszem, nie jest to jakby high level RODO, tak? To nie wyczerpuje, to rozwiązanie nie wyczerpuje wszystkiego, bo też trudno, żeby z poziomu tworzenia WordPressa przewidzieć wszystkie potrzeby i wszystkie możliwości różnych użytkowników, ale w takim podstawowym zakresie mamy witrynę, tak w cudzysłowie, trochę zabezpieczoną, tak? Czyli mamy przede wszystkim stworzoną podstawową politykę prywatności i mamy stronę czy podstronę z tą polityką prywatności, więc jakby nawet jeżeli tworzysz sobie zwykłego bloga, w którym tylko i wyłącznie piszesz wpisy i nic więcej i publikujesz te wpisy, no to taką podstawową politykę prywatności masz już zorganizowaną w WordPressie. No i ostatnia taka rzecz, ostatni taki element, który moim zdaniem bardzo ułatwia funkcjonowanie w WordPressie zwykłym userom, to jest wprowadzenie trybu konserwującego. To jest taki element, który ułatwia te momenty, których się wszyscy boją praktycznie, czyli ojejku, a co ja zrobię, kiedy moja strona wyleci w kosmos? Czyli taki moment, kiedy się zastanawiamy, bo się boimy aktualizować wtyczki i motywy, bo a nuż widelec coś się podzieje i strona nam wybuchnie. Albo kiedy się zastanawiamy właśnie, czy wchodzić na ten serwer, czy tam coś grzebać, zmieniać, nie wiem, dodawać nawet subdomenę, bo niektórzy i tego się boją, ze względu na to, że coś im się może wywalić w WordPressie. Więc tryb konserwujący to jest takie narzędzie, które jeżeli nam się coś wywali, to nas o tym poinformuje. Jeżeli coś w WordPressie przestanie nam działać i będzie to jakiś taki krytyczny błąd, to nas o tym narzędzie poinformuje.
I jako admin dostaniemy taką informację na maila. Stąd też wprowadzono weryfikację ważności maila, tak? Czyli co jakiś czas jak się zalogujesz do swojego WordPressa, to WordPress najpierw cię zapyta, czy twój adres e-mail jest aktualny, ponieważ gdyby się coś zadziało na stronie poważnego, to on sam wyśle ci maila z informacją na ten temat i z takim linkiem, który pozwoli ci się zalogować do WordPressa, mimo tego, że jest on wywalony, tak? Mimo tego, że on nie działa. Normalnie to było niemożliwe, trzeba było wchodzić sobie na serwer, wyłączać wtyczki, zmieniać tam nazwy folderów i tak dalej. To troszeczkę była, powiedzmy, wiedza bardziej zaawansowana i dla tych, którzy się nie bali, no to mogli sobie to robić sami, ale najczęściej to zlecano. Natomiast dzisiaj można się zalogować z takiego linka w trybie konserwującym i wejść sobie do WordPressa, zalogować się i tam po takim zalogowaniu po pierwsze będzie informacja, jaka wtyczka spowodowała konflikt i po drugie ta wtyczka będzie już domyślnie wyłączona. Więc można po prostu sobie wejść do wtyczek, usunąć ją i jakby wyjść z trybu konserwującego i strona powinna działać. No i teraz tak, jeżeli pomyślę sobie o tym, jak praca z WordPressem i funkcjonowanie WordPressa wyglądało ileś lat temu i jeśli sobie pomyślę o tym, właśnie tak się zastanowię trochę nad pytaniem, dopokąd zmierzasz w WordPressie, no to moim takim subiektywnym zdaniem, <laughs> trochę jakby opartym na tym, czym się dzisiaj z wami podzieliłam, jest fakt, że czy jest taka intuicja bardziej może niż fakt, że WordPress jednak zmierza i robi bardzo duże ukłony w kierunku osób niezaawansowanych technicznie. Powiem Wam teraz, że mnie osobiście to bardzo cieszy, ponieważ tak jak mówiłam na początku, ja jestem nadal zafascynowana internetem, jego możliwościami i w ogóle. Jak tylko spotykam ludzi, którzy mogliby coś w internecie porobić, mają jakieś swoje offline'owe biznesy, mogliby się przenieść do internetu i coś fajnego też tam zdziałać, to ich bardzo do tego zachęcam. Kiedy oni mi mówią, ale słuchaj, bo ja jestem taka nietechniczna, bo ja sobie nie dam rady, bo ja nie wiem jak i tak dalej, to im mówię, słuchaj, jest coś takiego jak WordPress i to jest kapitalne rozwiązanie i nie tylko ja tak myślę, bo dzisiaj już ponad 30% internetu na tym WordPressie jest oparta i to jest ponad 30% internetu światowego, więc narzędzie jest fajne, jest intuicyjne, rozwija się w kierunku właśnie osób nietechnicznych i jest już bardzo popularne, więc nawet jeżeli się coś gdzieś wywali, stanie, czy z czymś sobie nie poradzisz, to zawsze znajdziesz kogoś, kto będzie wiedział, jak to naprawić. Albo zawsze znajdziesz też informacje po prostu zwyczajnie merytoryczne gdzieś tam w wyszukiwarce Google, na jakimś blogu mniej lub bardziej technicznym.
Już nawet w większości problemów po polsku, tak? Bo kiedyś gdzieś tam właśnie literatura była głównie po angielsku. Owszem, kodeks WordPressa nadal jest po angielsku, nie mamy tłumaczenia, ale kodeks WordPressa, umówmy się, nie służy zwykłym userom, tylko raczej deweloperom, więc niech oni się tam tego angielskiego uczą. Natomiast już jest coraz więcej merytorycznej wiedzy, filmów i wpisów różnych na blogu, tutoriali i to bezpłatnej wiedzy dotyczącej WordPressa po polsku. No i to by było mniej więcej na tyle w tym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteś. Jeśli dobrnęłaś czy dobrnąłeś właśnie do końca, to i jeżeli ten odcinek Ci w czymkolwiek pomógł, to bardzo Cię proszę o to, żebyś podzielił czy podzieliła się nim ze znajomymi, udostępnił, udostępniła gdziekolwiek się tylko da. Ja mam nadzieję do usłyszenia w odcinku następnym.
Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na następny odcinek.
I to by było tyle na dziś. Zapraszam Cię oczywiście na stronę internetową jakżyćwnecie.pl. Tam znajdziesz wszystkie odcinki podcastu i notatki do każdego z nich. Jak na porządną podcasterkę przystało, proszę Cię również o recenzję w iTunes. Dla mnie będzie to sygnał, że podcast ma sens i dodatkowy motywator do nagrywania. A tymczasem dziś dziękuję Ci za obecność i życzę dobrego WordPressowania. Do usłyszenia!